Pragnę najserdeczniej powitać wszystkich słuchaczy Radia Koncao w moim kolejnym muzycznym felietonie. Przed mikrofonem Agata Zakrzewska. Dzisiaj chciałabym powrócić do spuścizny wspaniałego muzyka, a mianowicie Andrzeja Załuchy. Jakiś czas temu miałam wielką przyjemność opowiadać Wam piosenkę Andrzeja Załuchy wykonaną wespół z zespołem Anawa, zatytułowaną Abyś czuł. Teraz natomiast przyszedł czas na solowy utwór z jego dorobku. Pieśń o dysze. Pieśń o dysze nie doczekała się wersji studyjnej. Będę bazować na wykonaniu koncertowym zarejestrowanym podczas Krajowego Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu w 1986 roku. Był to koncert okolicznościowy poświęcony twórczości Adama Kreczmara. Nie ma przypadków, bowiem autorem tekstu pieśni o dysze jest właśnie Adam Kreczmar. Z kolei muzykę skomponował najbliższy mi polski twórca Włodzimierz Korcz. W utworze Pieśń o dysze słychać wszystkie możliwe odcienie wokalu Andrzeja Załuchy. Pojawia się dramatyzm okraszony gardłową chrypką, słychać śpiewny liryzm, ale nie brakuje także rubaszności. Zresztą tekst jest dosyć rubaszny, z lekka kabaretowy, mówi bowiem o samotnym człowieku, który ma jedną, jedyną towarzyszkę swoich dni. Jest nią dycha, a zatem banknot 10-złotowy. Jak na te słowa odpowiada muzyka? Najpierw słyszymy instrumentalny wstęp, w którym króluje motoryka. Objawia się ona za sprawą motorycznego pulsu sekcji rytmicznej, a zatem perkusji oraz basu. Nie brakuje jej także w partii fortepianu. Niewykluczone, iż na fortepianie zagrał tutaj sam kompozytor, a zatem Włodzimierz Korcz. Za liryzm odpowiadają tutaj instrumenty smyczkowe, wykonujące subtelne motywy. Prym melodyczny wiedzie jednak sekcja dęta z przewagą saksofonu, wykonująca zwięzłe, czterodźwiękowe motywy. Prezentują się one następująco.
Pewnie usłyszeliście, iż ostatni motyw wieńczy delikatny ozdobnik, niezwykle urokliwy w swym wyrazie. Dalej naszym uszom ukazuje się partia wokalna, bowiem nadchodzi pierwsza zwrotka. Andrzej Zaucha ze znanym sobie mrokiem wyśpiewuje dekadenckie frazy. Choć za dobrze być nie może, kiedy jest ogólnie źle, samotnemu jeszcze gorzej, któż ode mnie lepiej wie. Jeśli chodzi o akompaniament instrumentalny, króluje w nim liryzm. Słychać łagodne współbrzmienia instrumentów smyczkowych, natomiast perkusista gra subtelnie, tak zwaną techniką rim shot, czyli na rancie werbla. Od następnego fragmentu, w którym linia melodyczna ulega zmianie, partii wokalnej towarzyszą klaksonowe, lekko jazzujące dźwięki saksofonu. I czy w górach, czy nad morzem, jak zmoknięty łazisz pies. Dalej melodia powraca na poprzednie, znajome tory. Samotnemu coraz gorzej, chyba że przy tobie jest. Zwieńczeniem pierwszej zwrotki, ale i początkiem refrenu jest przenikliwy, dźwięczny gwizd. Nie umiem tak przenikliwie zagwizdać, zatem po prostu odsyłam Was do oryginału Andrzeja Zauchy. Jeśli chodzi o refren, w akompaniamencie instrumentalnym nie brakuje zgrzytliwych, z lekka jazzujących motywów instrumentów dętych blaszanych, natomiast partię wokalną upiększa ekspresyjna chrypka. Początek refrenu prezentuje się następująco. Dycha, dycha, bohaterka życia cicha. Dycha, dycha, pierś swobodniej już oddycha, gdy ją masz. Zakończenie fascynuje niewiarygodną melodyjnością. Słychać to chociażby w otwarciu samogłoski A w wyrazie masz. Dalej melodia zmienia się nieznacznie. Dycha, dycha, z dychą życie to jest pycha. Dycha, Dycha od wszelkiego złego licha, wierna straż! Ponownie na słowie straż pojawia się niewiarygodna melodyjność. Bez zbędnego wstępu instrumentalnego naszym uszom ukazuje się druga zwrotka. W drugiej zwrotce, jeśli chodzi o akompaniament instrumentalny, o wiele bardziej ekspresyjnie niźli poprzednio gra perkusja. Z kolei wykonawczo zawieszam tutaj ucho na ekspresyjnych wykrzyknieniach. Ach, te noce nieprzespane, ach, te niewyśnione sny. Dalej słyszymy bodaj najbardziej rubaszny fragment w całym utworze. Jak to miło, gdy nad ranem pozostała jeszcze ci. Znów naszym uszom ukazuje się przenikliwy dźwięczny gwizd, tym razem wzbogacony o dźwięki sekcji dętej blaszanej. Dalej pojawia się refren z nieznacznymi zmianami w zakresie melodii. Następnie słyszymy kulminację całego utworu, czyli jeszcze jedno wystąpienie refrenu. Tym razem rozbrzmiewa ono w wyższej tonacji, dokładnie pół tonu wyżej. Zachwyca mnie tutaj szczególnie spektakularna zmiana linii melodycznej. Z dychą życie to jest pycha! Ponadto wokalista przejęzyczył się tutaj, bowiem zamiast wszelkiego zaśpiewał wczelkiego. W języku staropolskim istniało wprawdzie słowo wczelki, ale skoro w pierwszym refrenie Andrzej Zaucha zaśpiewał wszelkiego, to dlaczego miałoby być inaczej w ostatnim? Myślę więc, że jest to po prostu zwykłe przejęzyczenie. Absolutną kulminacją utworu jest zaśpiewanie trzykrotne przez wokalistę tytułowego słowa Dycha! Ponadto, gdy wybrzmią owe trzy powtórzenia, słychać wokalny pisk Uuu! Po którym Andrzej Zaucha raz jeszcze wykonuje tytułowy wyraz, tym razem ekspresyjnie go wykrzykując Dycha! Tak oto zamyka się, jakże dynamicznie, pieśń o dysze z repertuaru Andrzeja Zauchy. A ja jak zwykle jestem niezmiernie ciekawa, drodzy słuchacze Radia Koncao, jak podoba Wam się ten utwór. Jeśli tylko macie ochotę podzielić się swoimi spostrzeżeniami, proszę Was w tej kwestii o znak, sygnał w komentarzach. A tymczasem do usłyszenia za tydzień.